Siema, tu Ormezz. Dzisiaj kolejny mini let's play i na początku chciałem strasznie podziękować użytkownikowi QuartexHD. Naprawdę zrobił mi świetne intro, zobaczcie je tutaj, no tak po jeszcze po minucie. Tutaj na początku w menu będziemy i będzie intro i będziemy i się spotkamy już w grze. No to tak, dzisiaj przepraszam was, że tak dawno nie było żadnego filmiku. No ale no, nie mogłem się jakoś zgrać, tak. Ciągle chodziłem na łyżwy, coś mi fraps nawalał, chciałem na nagrać też z Crazy Set trójki. No ale no, nie wyszło, chciałem też z Sniper Ghost Warrior. No ale crashowały mi się po prostu, więc odpuściłem. Ja od tamtego mini let's playa trochę się zmieniłem. Ten miecz w końcu go zdobyłem, ja tak na niego czekałem. No on jest genialny, taki fajny, duży. I jeszcze też nie widzieliście niebieskiego. No ale ja na razie gram tak, uzbrojenie tam się, no tam zmieniło trochę. Tutaj sobie zrobiłem na super maszynę do pisania Tomka. No już mi się wyczerpał. Zobaczę tylko, co tam. Uuu, uuu, nie wiedziałem. No ale no cóż, tutaj w sklepie zrobię, zobaczę coś tam. I tak, następny mini let's play. No, że mam ferie, mam nadzieję, że też. No, będzie tak mniej więcej w jutro. Możliwe, no się postaram tutaj, jakbyście się pytali, no wątpię, że się pytacie. Tutaj te nogi to są z najnowszej tej skrzynki ze skarbami, bo ten mi się tak zbytnio nie podoba, a to akurat takie hmm, fajne. No to co? Lecimy, więc widzimy się za chwilę.
Tak więc oto już jesteśmy. Tutaj jakiś leszcz nas gości. Dziękujemy. Tutaj. Oj, escape. Sorry. Dzięki stary, naprawdę wielki ci. Olewo, choć mnie i tak yy, mnie oglądasz, ale dziękuję ci za to, że się tam wróciłeś. Jest, flaga wróciła do bazy. To kurde, ja nie wiem, czy tam się przedrę. Aj, wrócę flagę. To niezbyt dobra wieść. Gdzie? O, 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 o. Nie, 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 kurczę. U, fajna maska. Mm, tak. No już pokazywałem raz, jakie mam pozy. Ogólnie wszystkie pokazywałem. No i nie zapisało mi się. No tam najciekawsze to jest właśnie ta. I puchar i prezent. Puchar, jakby ktoś nie wiedział, to jest Eric. I prezent. No dobra, no to co? Lecimy. O, kurczę, ciągle mi się te guziki mylą. Czyli ten przedni. Kurczę. Czwarty dzień. Hmm, co tutaj mam? O. Się przyda. O, czyli daleko. Też jeszcze będę grał możliwe jutro. Będę grał snajperem. Też będzie to Reals. Nie wiem, do Nationalsów. Mój brat gra Nationalsami. Ja do nich tak, nie wiem. Jakoś tak nie jestem przekonany. Ja jakoś tak wolę Reals.
Kurczę. No, ale się nie będziemy kłócić o to, czy ktoś woli Reals, czy Nationals. Praktycznie to są te same, tak, postacie, tylko no i tak musiało być. O, teraz jeszcze. Yy, tam samo taką dosyć cienką bronią, ale wróciłem do niej, ponieważ już miałem z niej pięćset zabitych najwięcej. Miałem z nią przegranych czternaście godzin. A no broń nie jest taka, taka a nie inna. Ale w sumie nie jest aż taka zła. O, tutaj będziecie mieli linki, jak będzie, będziecie chcieli zagrać. Nie jest to, że ja chcę od was fundsy, ale po prostu wiadomo, ten sobie zagra, fajnie i wy, bo jak wy fundsy, to ja dostanę fundsy i wy dostaniecie fundsy. Wy dostaniecie... Nie, wy dostaniecie Far, Far Point? Coś takiego. Tysiąc. Za tysiąc teraz to już można broń. Aj. Ten karabin A K P podobno jest dobry. Chciałem go sobie kupić, no ale no nie miałem yy, fundsów. Niestety. To jest tak, czasem się ma, czasem nie. Jak mam, to sobie coś tam kupuję. No nie, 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 nie gadaj. Ej, ej. Źle. Ja ogólnie strasznie lubię. O, yy, bardzo lubię skrzynię z skarbami, bo po prostu można naprawdę dosyć dużo rzeczy dostać. Yy, więc no, no co? Ja na przykład o, tą broń dostałem za skrzynię, a skrzynia kosztuje pięćset funtów, no to nie jest tak dużo, tak? O, i dobra, dobra. Sobie, jak będę miał któregoś dnia funt, to sobie będą się pootwierać. Bo no naprawdę teraz są fajne rzeczy.
No ale... Kurde. Średnio jest, ale... To nie lubię. To jest Tomka. Ja bardzo lubię akurat te pozy. No i one są śmieszne, tak dodają tego uroku tej gry. Też jak dojdzie na pewno Battlefield trzy Endgame y, od D C, D C, to też na pewno coś nagram. Podobno mój kolega z tego co mi mówił, to ma być dwadzieścia nowych nieśmiertelników, dwadzieścia nowych broni, czegoś tam jeszcze. No ja w to tak zbytnio nie wierzę, że będzie aż tyle. No ale no, na pewno będzie coś fajnego. Jeszcze tą rundkę, pewnie i następną. Ja już będę kończył. To wtedy może się wezmę. Możliwe, że nagram z ten, kimś takim jak MinecraftMatii. To jest naprawdę dobry kolega. Nie zachęcam was, żebyście go subskrybowali. No, jeśli chcecie, ja was do tego nie zmuszam. Ja nie jestem taki, że wysyłam wiadomości do różnych osób. Zalukajcie na mój profil, bo warto. E, tak i wszystko. Nie. Po prostu ja praktycznie mam takich widzów. Ja ich do tego nie zachęciłem, więc no to ich wybór, czy oni mnie subskrybują. Ja... <coughs> Sorry, ja zazwyczaj nie subskrybuję takich osób, bo oni po prostu wyłudzają tego suba, tak? Ja wiem, że jedna subskrypcja to jest mało, no ale jak ktoś zaczyna, tak? Ja też zaczynam dopiero i ja nie jestem taką osobą, która żebrze o subskrypcję, więc no tak. Ale MinecraftMatii, możecie go poznać. Możliwe, że mm, poda Skype'a, ale to nie jestem pewny. Mati, odezwij się. Mati jest teraz ze mną.
Witajcie!
Tak. E, no
Siemaneczko!
no i tak. Pierwsze pytanie do Matiego.
To czy podasz Skype'a,
Możliwe, możliwe, ale jakbym podał Skype'a, to przecież dużo, dużo, jakby miał dużo oglądalność, to wiesz, dużo osób by dodawało, no i nie wiem.
Ale nie, no to można zrobić tak, że po prostu zrobisz
Nowego Skype'a. No też przyznam.
tak, o, tutaj jakiś gościu.
Mógł.
Ja niestety tego nie mam. No. A więc tak, następny odcinek. Dzisiaj możliwe też się drugi pojawi, bo naprawdę tak zaniedbałem ostatnio nagrywanie. No ale ja nie nagrywam tak, że to, że to ma być moja praca Polen.
Praca.
Yy, jest.
Znaczy to w ogóle nie jest praca, to jest przyjemność.
Yy, no to jest przyjemność. Hello. Ale z mnie lama. Prawie nie trafiłem.
E, wiesz, że jeżeli puszczasz muzyczkę, to e, nie płacą ci na YouTubie? Bo prawa autorskie?
Tak? Nie wiem, ja tam...
No wiem, i to jest właśnie dla mnie złe.
O,
Mhm.
o tutaj widać, ten gościu ma z tych najnowszych rzeczy. Tutaj został nie zastraszenie tylko dwa, dziewięćdziesiąt dziewięć. Tam nie pamiętam, to było. No, ale zrobiłem lama. No dobra, już trzeci, w końcu czwarty. No dobra, <laughs> ale... No coś się da? Uhu. O, nie wiem, tam latało.
Kurde, diaksowe E Q mam stracić przez głupie to, że ten, że niby weszłem na ten parkour.
No to tak, no na razie lamy, co? No ale...
O, nie może być tak źle.
Jestem czwarty od końca.
Aha. No to tro- trochę. A, tu nie dydam, bo tu mnie tepa od razu na tego, a lawa mi nic nie robi. Ej, człowieku, dobrze, bo już myślałem, że stracę diaksowe E Q.
O, już trzeci. No już troszkę lepiej. Nie jest najgorzej.
Ale trzeci na serwerze? Poczekaj moment, zaraz zadzwonię.
Aj. No i przez Mateusza, no już to będzie koniec odcinka niestety, przepraszam. No, no to